Siemaneczko, z tej strony Bora. Witam się z wami, to jest już 13. odcinek z gry Syberia. Skończyliśmy tutaj rozmowę z tą Heleną Stalker <laughs> Romański, albo tak jak je ochrzcił Iwan Słoniki. <laughs> Teraz mamy zawołać tego lokaja, więc wykonujemy czynność następującą. Bierzemy dzwonek, stąd ściągamy. Dokładnie tak. Przechodzimy tam na molo, na początek, bliżej tego hotelu. Jeszcze kawałek. Jakbyśmy tam dzwonili, ten lokaj by tego nie usłyszał. A jak tutaj przywiesimy teraz ten dzwonek i tu zadzwonimy, to usłyszy. I to o to nam chodzi. Wychodzimy. Co ja teraz tu miałem zrobić? On przyjedzie potem, czyli my idziemy chyba już drinkiem się zająć. A nie, musimy chyba jeszcze powiedzieć. Maska na hak. Jesteśmy już normalną Kate Walker, a nie Stalker Walker. Idziemy do wózko robota.
Na co jeszcze czekasz, James? Tylko mi nie mów, że znów nic nie słyszałeś.
No.
Dzwon rzeczywiście dzwonił, lecz pogoda jest bardzo wietrzna.
To prawda, trochę wieje, ale co to ma do rzeczy?
Madame tego nie rozumie. Mówi, że automaty nie potrzebują ochrony. Jednak moje mechanizmy nie znoszą tych słonych wiatrów. Boję się wyjść na zewnątrz.
Czy moja maska mogłaby ochronić cię przed solą?
O, z pewnością.
<laughs> Ciekawe. Ciekawe. Tak jakby robot oddychał, co nie? <laughs> No ale przecież to tylko gra.
O, telefonire znowu dzwoni.
Katie, kotku, więc spotkałaś ją już, tę Helenę? Jaka ona jest? Czy pamięta Franka?
Stara.
Cześć, mamo. Tak, spotkałam ją. A tak, mieszka w Aralbadzie. Podziękuj jeszcze raz Frankowi ode mnie.
Na pewno, kochanie. Więc jaki jest ten Aralbad? Może Frank zabierze mnie tam kiedyś?
To nadmorski kurort, mamo, ale nie jest już taki jak dawniej. Byłabyś rozczarowana.
Może masz rację. Więc kiedy wracasz do domu? Zakończyłaś już swoją misję?
Jeszcze nie, mamo. Nie udało mi się odnaleźć spadkobiercy, którego szukam, więc sprawa jest jeszcze otwarta. Helena Romański to trochę inna sprawa.
Posłuchaj, Ponczusiu, odnoszę wrażenie, że podążasz ślepą uliczką. Dlaczego po prostu nie wrócisz do domu, powiesz szefowi, że nie ma spadkobiercy i że zrobiłaś wszystko, co mogłaś? E voilà! Chcesz, bym do niego zadzwoniła?
Mamo, proszę, nie wtrącaj się. Płacą mi za poszukiwanie Hansa Voralberga, ale ja chcę go znaleźć też dla samej siebie.
Szczerze, jesteś uparta jak twój ojciec i nie mów, że mama cię nie ostrzegała.
O, ple, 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 ple.
Nie martw się, nie będę.
O, jedzie Helenka. <laughs> Fajny wózek automat. Dobra, trzeba będzie alkoholiczce drinka zrobić. Pogadamy sobie jeszcze z nią. Aha, czekajcie, bo ja tutaj od razu z szafki wezmę za pamięci.
Po co się przeciążać?
No dobra, no to weź.
Po co się przeciążać?
Aha, czyli dopiero potem to będę mógł wziąć. No dobra, po co się przeciążać? Pogadajmy sobie z nią.
To dla mnie zaszczyt widzieć panią Madame Romański. Ludzie wiele mi o pani mówili.
Ludzie wciąż o mnie mówią? Mój Boże.
Oczywiście wszyscy mówili mi, jaka była pani wspaniała. Była pani przecież jedną z najznakomitszych śpiewaczek stulecia.
Tak więc byłam, moja droga, ale z pewnością nie przybyłaś tu, by grzebać w mej przeszłości.
No a po co niby drinka ci robić?
Tak jak powiedziałam, jestem prawnikiem i prawdę mówiąc, nie znam się na muzyce klasycznej. Ale po rozmowie z panem Borodinem i panem Malkowiczem bardzo pragnę usłyszeć pani śpiew.
Spóźniłaś się, moje dziecko, o 10 lat. A jak się miewa drogi Frank? Opowiedz, wciąż jestem na niego zła, że tak wyjechał do Ameryki. Nie gniewaj się, ale nigdy nie wierzyłam, że ci kowboje potrafią słuchać prawdziwej muzyki.
Myślę, że nie śpiewa często. Czasem jakaś gala lub impreza charytatywna przesyła wyrazy gorących uczuć.
Gorących uczuć. Ach, słyszałeś, James? Jest jeszcze ktoś, kto mnie kocha po drugiej stronie Atlantyku.
Nigdy nie twierdziłem inaczej, madame.
A ten drugi dżentelmen, ten Borodin, miałam okazję go poznać?
Tak, kiedy śpiewała pani w Komkolzgradzie.
No już na pewno.
Wspaniały recital, biorąc pod uwagę opinię dyrektora. Gdyby pani wiedziała, jak jest dotąd poruszony. To kolejny pani gorący wielbiciel.
Muszę przyznać, że spotkanie z jednym z moich największych wielbicieli mogłoby uczynić dla mnie cuda, ale mój głos, nie, nie mogłabym.
Okej, o misji z nią pogadamy teraz.
Zostałam wplątana w pewną sprawę z powodu spotkania z panem Siergiejem Borodinem, dyrektorem leżącego na północny wschód stąd kompleksu przemysłowego Komkolzgrad.
Ach, pamiętam tę fabrykę. To doprawdy ponure miejsce. Właściwie wszystkie one.
Panie Romański, Borodin jest jednym z pani największych wielbicieli. Gdyby zechciała pani zaśpiewać dla niego, spełniłoby się jego największe marzenie.
Śpiewać? Moje biedne dziecko, nie śpiewałam od lat. Czas zebrał swoje żniwo. Mój głos stał się jak ja sama, wyblakły i słaby, jak moje serce.
O nie, czy nie posuwa się pani za daleko? Założę się, że pani głos nadal jest doskonały.
Jesteś słodziutka, moja droga. Nie jestem jeszcze stara, ale patrzę rzeczywistości w twarz za każdym razem, gdy spoglądam w lustro. Teraz mogę powiedzieć, że śpiew to coś, co robiłam w przeszłości.
No, ząb czasu ją posunął.
Proszę zrozumieć, madame Romański, nigdy nie posunęłabym się tak daleko, gdybym naprawdę nie potrzebowała pani pomocy.
Rozumiem, moja droga, ale zawodzi mnie zdrowie, jak i głos. Uwierz mi, nikt nie żałuje tego bardziej ode mnie.
Pogadamy sobie jeszcze z nią o Hansie. Pociąg nie trzeba. No.
Mam dziwne przeczucie, że Hans Voralberg pojawił się tutaj.
Znasz Hansa Voralberga?
Niezupełnie. Szukam go, by załatwić sprawę jego spadku. Musiałam poszperać nieco w jego przeszłości, by trafić na jego ślad, więc teraz jest dla mnie kimś naprawdę bliskim. Pani go znała?
Tak, znałam Hansa Voralberga. Słyszysz, James? Och, gdybym miała szansę znów spotkać Hansa, mojego Hansa. Mój Boże, co się z nim dzieje?
Hansa Klossa.
Gdzie jest?
Wśród zadanych tu pytań to jedno może okazać się trudne, madame.
Przykro mi, nie mam pojęcia. Celem mojej misji jest jego odnalezienie, dlatego muszę wrócić do mego pociągu tak szybko, jak to będzie możliwe i wydostać się z Komkolzgradu.
Więc nie możesz go odnaleźć bez pomocy pociągu.
Pociąg to jeden z jego ostatnich wynalazków. Podobnie Oskar, automat maszynista. Mam przeczucie, że oni doprowadzą mnie do niego.
Słyszysz, James? Mogę znów spotkać się z Hansem. Marzyłam tak długo o spotkaniu z moim najdroższym ukochanym. Gdybym tylko znów mogła śpiewać. Gdybym była w Paryżu, zamówiłabym ten cudowny koktajl George'a. Tylko on wiedział, jak go przygotować.
No, no, no.
Prawda, James?
Tak, proszę pani. Jak pani często wspominała, bez jego słynnego koktajlu pani paryskie tournée zostałoby prawdopodobnie odwołane.
Nie rozumiem.
Nadzwyczajna historia, moja droga. Grudzień był wtedy niezwykle zimny i mokry. Miałam tego wieczoru w operze grać rolę Tatiany, ale od rana nie mogłam wydobyć z siebie głosu. Szalałam ze zdenerwowania. Nie wiem, jak barman z hotelu Moritz dowiedział się o moim nieszczęściu, ale przyniósł mi koktajl swojego pomysłu. Przedziwna mikstura, która okazała się cudownym lekarstwem. Mój głos powrócił natychmiast.
Zdumiewające. Tego nam trzeba. Przygotuję pani szklaneczkę.
Moje drogie dziecko, to niemożliwe. George nigdy nie podał mi swego przepisu. Uwielbiał trzymać swe tajemnice zawodowe. Mawiał, że czynią go niezastąpionym.
Zamierzam przekonać go, by mi powiedział. Jeszcze nie spotkał się z siłą mojej perswazji.
No dokładnie. Ale jeszcze Helena.
Pani życie musiało być wspaniałe, takie radosne.
Ach, wspanialsze niż możesz to sobie wyobrazić. Przywykłam śpiewać najlepsze utwory w najlepszych teatrach całego świata. Królowie składali mi hołdy, zalecali się do mnie książęta. Dorośli mężczyźni padali na kolana, słysząc pierwsze nuty mojego występu. Mój głos kruszył kryształy i serca. Wiele serc.
Nie jestem zdziwiona.
Wtedy pewnego dnia choroba zabrała mi dar, który dało mi życie. Głos zaczął mnie zawodzić coraz częściej. Przysłali mnie tutaj, aby zadziałał uzdrawiający czar tego kurortu. Miałam odpocząć zaledwie przez miesiąc, ale miesiąc zamienił się w rok, a lata płynęły coraz dłużej.
Wygląda pani doskonale.
No wręcz rewelacyjnie.
Dziękuję, moja droga.
Jak pączek w maśle. <laughs> No i dobra.
Proszę teraz odpocząć. Dziękuję za wysłuchanie.
To była prawdziwa przyjemność, moje dziecko. Jesteś czarującą młodą damą, a rozmowa z tobą rozgrzała moje serce.
Okej. Teraz pamiętacie tą broszurę, którą wzięliśmy sobie w recepcji tego tutaj pensjonatu? Zaraz ją znajdziemy. Co jest, co jest, co ja zrobiłem?
Co jest? Aha. O tą broszurę chodziło. Tu jest numer telefonu właśnie do tego hotelu. Będziemy do niego teraz dzwonić. 4 6 4 3 3 6 4 3. Ok. Wyciągamy telefon. Wpisujemy 4 6 4 3 3 6 4 3. Dzwonimy.
Halo? Czy to hotel Maurits?
Recepcja, czym mogę służyć?
Chciałabym rozmawiać z panem George'em. Jest u was barmanem.
Połączę panią z barem. Proszę zaczekać.
O. Szybko, bo automat mi muzyczkę zakwestionuje.
Słucham, bar.
<laughs>
Chciałabym rozmawiać z George'em.
George'em? Z panem George'em?
Tak. Był barmanem w Mauricu w latach 50.
Nie chciałbym pani rozczarować, ale pan George nie pracuje już od dłuższego czasu. Ale o co chodzi?
Powiedziano mi, że tylko pan George zna recepturę pewnego niezwykłego koktajlu. Koniecznie muszę znać jego skład, to sprawa życia i śmierci.
Chętnie bym pomógł, ale stary George znał mnóstwo przepisów, był najlepszy w swoim fachu. Zostawił nam swoje receptury, zanim odszedł. Gdyby zechciała pani powiedzieć, o który konkretnie pani chodzi?
Cóż, nie wiem. Mówił pan, że jest ich wiele.
Tak! Paris Picking Shuffle, Deep Green Secret, Boko Poco, Blue Helena, Red Mambo.
Helena? To ten! Blue Helena!
Dobrze, niech spojrzę. Blue Helena, miarka wódki, miarka Blue Curacao, miarka miodu, plasterek cytryny i lód. Wstrząsnąć i gotowe.
Doskonale. Bardzo panu dziękuję. Niezwykle mi pan pomógł.
Zapamiętaliście? Okej, chowamy telefon. I teraz tak. Półeczka na dole. Bierzemy miód, bierzemy cytrynę i wychodzimy. Tyle, że ten miód jeszcze jest w formie krystalicznej. Musimy sobie go ogrzać. Więc wychodzimy do basenu tam obok. Tam jest podgrzewana woda, więc sobie tam go ogrzejemy. Biegnij, Kate, biegnij, nie ma czasu. O, tutaj sobie panowie grają w szachy. No, zajebista, ekstra rozrywka. Musimy sobie odkręcić gorącą wodę.
I dajemy miód do wody. Do jacuzzi. I nam się pięknie już miodzik zrobił w formie płynnej już teraz, że jest. Także wracamy. Robić drinka alkoholiczce Helenie. <laughs> Wybaczcie, żartuję. Wypiję sobie raz na czas Helena biedna jakiegoś drinka, a Bora już ją alkoholiczką nazywa. Oż, ten Bora to jest. <laughs> Okej, podchodzimy do maszyny. Tu jest jeszcze taki świstek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawa, czyli curacao. I raz, dwa, trzy, dwa. Lewo, czyli wódka. Aha, ale czekajcie, bo jeszcze jedna rzecz. Nie zapomniałem sobie... Gdzie to jest? Zapomniałem sobie zobaczyć. Dobra, na kluczu piątka z prawej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, ja nie włączyłem maszyny, sorry. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z drugiej strony raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa. Chyba dobrze. Co tam było? Miód. A ja w ogóle spieprzyłem. Sorry, przepraszam was. Musimy sobie przecież całą resztę dać. Tutaj miód. Tutaj cytryna. Wódka tutaj. Tu już chyba curacao jest. Na wszelki wypadek sobie wyjdziemy i jeszcze raz wejdziemy. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa z lewej. Miód. Cytryna. Lód. No, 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 już, już, już. Teraz lodu trochę damy, kostek parę. Wstrząśniemy. I powinno być gotowe. Chyba że coś pomyliłem, ale chyba nie.
Pomyliłem.
Mój Boże, fuj! Z jakiej wody ognistej to sporządziłaś? Chciałaś mnie otruć?
To jest Blue Helena.
Wykluczone. Blue Helena miała kolor jak... Ten aromat jak... Rozumiesz? Nie była tak klarowna jak... Jednego jestem pewna. To nie jest Blue Helena. Trochę wysiłku, moje dziecko.
Co ja zrobiłem źle?
Dobrze, spróbuję innego połączenia.
Co ja zrobiłem źle? Dobra, zacznijmy może od miodu. Cytryny. I na to lód damy. A teraz dopiero damy alkohol. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie. Ja tą kartkę muszę jeszcze raz luknąć. No coś mi tu przestało pasować. Z klucza raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dwa. Wstrząśniemy i chyba będzie gotowe. No mam nadzieję, Helcia, że już będziesz miała dobre. Jest, udało się, no. Czyli alkohol na końcu trzeba było dodać.
Mój głos!
O nie.
Mój Boże, to okropne, przerażające. Nie wierzę własnym uszom. Blue Helena jest bezsilna. Nie działa na głos starej kobiety.
Pani głos jest doskonały. Proszę w siebie uwierzyć. Musi się pani rozgrzać, to wszystko. Po tylu latach to normalne.
Nie, nie. Dziękuję za twoje poświęcenie. Naprawdę nie mogę wyjść na scenę z tak słabym, żałosnym głosem. Moje wykonanie byłoby tak bardzo słabe. Otrzymałabym fatalne recenzje.
Musi pani tylko odzyskać pewność siebie, prawda, James?
Z całym szacunkiem, madame, ale wydaje się, że pani głos jak żeglarz powrócił po latach.
Bądź cicho, James, zasmarkany Lizusie.
<laughs> Okej, teraz nam będzie potrzebny ten kieliszek, który wcześniej sobie wzięliśmy. Położymy go tutaj na tym ladzie, na tym, nie wiem, barku.
I teraz niech Helcia jeszcze raz zaśpiewa.
Mój głos!
Hehe. Uwierzyła w siebie.
Boże, co ja zrobiłam? Mój głos powrócił. James, słyszałeś? Mój głos! Odzyskałam głos!
Pani głos jest wspaniały, jak zawsze, madame. Lecz proszę nie zapominać, nie jest pani już podlotkiem. Czas zebrał swe żniwo.
Ty też nie jesteś już zabawką jak niegdyś, James. Mam nadzieję, że sam będziesz się bawił doskonale.
Pozostawienie pani samej nie wchodzi w rachubę, madame.
James, nie wygłupiaj się. Cóż miałbyś tam robić? Twoje miejsce jest tutaj. Przygotuj wszystko na mój powrót.
Nie będę nalegał, proszę pani. Przygody nie należą do zbioru moich wbudowanych funkcji. Być może ma pani rację, jak zwykle.
Jeśli dobrze rozumiem, pojedzie pani ze mną do Komkolzgradu.
Ależ tak, moja droga, wyruszam w tournée. Podnieście kotwicę.
Wrócę do sterowca i przygotuję nasz odlot. Proszę do mnie dołączyć, gdy będzie pani gotowa.
Zaprowadź mnie do pokoju, James. Muszę się przygotować. Szybciej, szybciej, na co czekasz? Moi wielbiciele czekają.
Czy jest pani pewna, madame?
Zamknij się i weź się do pracy, James.
Hehe. No dobra, jak zauważyliście, będziemy opuszczać Aralbad i będziemy wracać do Komkolzgradu. I tak chyba skończę ten odcinek. Znaczy nie teraz, tylko jak już wyruszymy. W sumie, no na pewno tak. Dobra, wracamy do recepcji. Tu już nie mamy nic do roboty. No biegnij, biegnij. Ci dalej w szachy grają. No kurde, no świetną mają rozgrywkę. Jakieś męskie gay party chyba w basenie z szachami. Dobra, wychodzimy do recepcji. I wychodzimy całkowicie z tego pensjonaciku. Biegiem do sterowca.
O, jeszcze telefon.
Halo?
Cześć, to ja, Oliwia.
Cześć, kochana. Co słychać? Jak było u Goldbergów?
Trochę alkoholowo.
To wszystko? Co się dzieje?
Mhm.
Zapomniałaś języka w gębie?
Hej, powiedz, co się dzieje? Jak tam sprawa? Co z tą panną Romański? Nie sądzisz, że to trochę za długo trwa?
Nie nudzę się ani trochę, mogę ci powiedzieć, ale... Hej, Oliwia, co się dzieje? Nie odpowiedziałaś na moje pytanie, to trochę do ciebie niepodobne.
Mówiłam ci, że kupiłam tę jedwabną niebieską bluzkę?
Oliwia, co ukrywasz?
Patrzcie, jak pali gupa.
No dawaj, zaczynam się martwić.
Patrzcie, jak pali gupa.
Och, Kate, przepraszam. Zrobiłam coś strasznego, nie mogę już spać, nie mogę jeść, cały czas mną rzuca.
Oliwia, powiedz, co się dzieje.
To Dan.
Co z Danem? Czy stało mu się coś?
Ja... My... Nienawidzisz mnie do końca życia, no i dobrze.
Hehehe. Bunga bunga.
Na twoim miejscu ja...
Co?
Po Goldbergach Dan zabrał mnie do domu, byliśmy... No wiesz, nie powinniśmy tyle pić. Wpadł do mnie na jeszcze jednego i wtedy... Znienawidzisz mnie, Kate, proszę, znienawidź mnie.
Dobra, rozumiem.
To moja wina. Nie umiałam ci powiedzieć, że od wieków Dan mi się podobał. Ale jesteś moją przyjaciółką i jesteście zaręczeni i tyle. Ale przez ten ostatni czas tak się do siebie zbliżyliśmy, że nie wiedziałam już, co jest dobre, a co złe. Och, Kate. Zżera mnie poczucie winy. Chcę umrzeć.
To umieraj. Pal się w piekle.
Słuchaj, nie przeciągaj struny. Ty i Dan to trochę nieprawdziwe. Oliwia, kończę. Muszę przeanalizować te nowe dane.
Jesteś automatem albo co? Kate, proszę!
Odkładam, chcę być sama.
Okej. Ale tu już będziemy kończyć. Reszta będzie w następnym, kolejnym odcinku, jak już wrócimy do Komkolzgradu. Zostawcie lajka, jakiś komentarz mile widziany. Jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, zostaw suba, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Trzymajcie się cieplutko, odlatujemy. Pa, pa.